Czy możesz wzrastać, nie kontrolując procesu? To pytanie można rozumieć na różne sposoby, natomiast chcę powiedzieć o czymś takim, że ludzie często wykonują różne działania i nie mają porządku w głowie, mają chaos. Teraz, ten chaos można zrozumieć na dwa sposoby. Chaos, z którym ty rezonujesz, który ty rozumiesz, paradoksalnie, bo tak jakby chaosu nie możesz zrozumieć, bo to jest chaos, ale jakby rozumiesz pewną esencję i istotę tego chaosu, to jest jeden element, jeden sposób rozumowania chaosu, drugi sposób rozumowania chaosu. To jest coś negatywnego, kiedy człowiek ma całkowity chaos w głowie i w życiu, nie jest w stanie nad niczym zapanować i czuje, że nie idzie w kierunku, w którym chciałby iść. Więc musisz we właściwy sposób zrozumieć te dwa zagadnienia jakby i jakoś je połączyć. Więc jest potrzebny w życiu z jednej strony porządek, a z drugiej strony taka zgoda na chaos.